Czasami zastanawiamy się nad tym, jak podnieść poziom naszej energii, jak wspomóc nasz organizm, żeby dał z siebie więcej. A ja tutaj zadałabym najpierw pytanie, co zabiera naszą energię, co obniża naszą wydolność, co powoduje, że pijąc trzecią kawę ja ciągle czuję się zmęczona. Przyczyn oczywiście może być wiele, a jedną z nich są posiłki ciężkostrawne, które obciążają nasz układ trawienny, dając takie poczucie ciężkości i zalegania w żołądku, co może objawiać się na przykład chęcią drzemki po posiłku. Również posiłki niepełnowartościowe i dieta niskokaloryczna będzie zabierała naszą energię. Co więcej, ona również będzie się przyczyniała do spadku naszej odporności i tym samym możemy być narażeni na częstsze infekcje. Kolejne przyczyny to oczywiście nadużywanie kofeiny, nadużywanie alkoholu, zbyt duża albo zbyt mała aktywność fizyczna, niewystarczająca ilość snu, czy też przewlekły, nadmierny stres. Tego typu objawy będą wskazywać też na jakiegoś rodzaju chorobę, dlatego warto tutaj zrobić badania laboratoryjne. Jeśli chcemy mieć więcej energii, dobrze jest spojrzeć na nasz organizm całościowo i pamiętać, że jest to doskonała maszyna, która ma dokładnie tyle energii, ile potrzebuje. Dlatego jeśli czujemy, że nam jej brakuje, to najpierw należy zastanowić się, czy nasz organizm nie chce nam czegoś powiedzieć.